Dzień dobry we wtorek, moi drodzy. Mamy dzisiaj szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wibracja dnia czwóreczka i księżyc w znaku Panny. A więc dzień zapowiada się bardzo pracowicie. Myślę, że wiele rzeczy dzisiaj będziemy chcieli albo też będziemy musieli nawet zrobić. Możliwe, że jakieś zaległości dzisiaj trzeba będzie właśnie wyrównać. Może też być tak, że przyniesiemy pracę do domu. Na pewno jesteśmy dzisiaj bardzo mocno skupieni na drobiazgach, na szczegółach, więc tu nie ma jakiegoś takiego, wiecie, powierzchownego działania, tylko wręcz przeciwnie, bardzo dokładnie, bardzo dogłębnie. Najpierw plan, potem działanie. No i dzięki temu, myślę, unikniemy i błędy, natomiast może to wszystko się przedłużać w czasie, ponieważ będzie to właśnie takie mocne skupienie na szczegółach, na drobiazgach. Więc może to trwać dłużej niż zazwyczaj, a dodatkowo jeszcze te, powiedzmy, zaległości, o których mówiłam wcześniej, no będą powodować, że tego czasu dzisiaj będzie nam jakby ciągle brakować i będziemy w pełnym, nie, w permanentnym niedoczasie, no może w ten sposób. Księżyc w znaku Panny po pierwsze właśnie sprawia, że skupiamy naszą uwagę na szczegółach, na drobiazgach, ale też wszystko musi być szczegółowo wyliczone, tak? Tutaj każdy temat musi mieć jakąś taką ekonomiczną podstawę, można byłoby rzec, więc wykresy, tabelki, wyliczenia, to nam daje pełny obraz. Natomiast w pewnym momencie możemy zapomnieć jakby o czymś, co jest najważniejsze, albo po prostu o tym czasie, który nieubłaganie płynie, a my mamy na przykład jakąś określoną, um, określony czas na wykonanie jakiegoś zadania, więc stąd właśnie dzisiaj opóźnienia. Myślę, że też warto dzisiaj unikać dyskusji jakichś takich niepotrzebnych, może tak to powiedzmy, bo łatwo dzisiaj z dyskusji, z jakiejś różnicy zdań przejść wręcz w sprzeczkę. Więc może, może lepiej czasem właśnie odpuścić i zająć się pracą. No i teraz patrzymy na karty, kochani. Baranek ma dzisiaj ósemkę pucharów, więc kochani, karta takiego działania w kółko. Coś dzieje się wiele razy, wkręcimy się w kółko, bądź też wracamy do czegoś, co już było w naszym życiu i możliwe, że do czegoś, co już niejednokrotnie w naszym życiu było. A z drugiej strony to są też takie momenty, kiedy rezygnujemy właśnie z czegoś, wycofujemy się, bo coś nie gra, coś już nie służy. Musimy odejść, szukać jakiejś nowej drogi i jesteśmy w takim mm, zmieszaniu czy, czy w rozterkach uczuciowo-emocjonalnych, tak? Czujemy się źle, czujemy się samotni, niespełnieni, niezadowoleni. No i właśnie głównie z tego powodu próbujemy jakąś nową drogę odnaleźć i nowy sposób na życie. Słoneczko, kochani, dla byka, więc karta bardzo pozytywna, która no, otwiera nas niejako na, na siebie, na innych, na świat, na wszystkich tych, którzy, których kochamy, którzy są blisko nas, obok, ale daje nam też takie jakby przyzwolenie, a może nawet nakaz do tego, aby cieszyć się życiem, aby cieszyć się szczęściem, doceniać to wszystko, co jest obok ciebie, tak? Pewne rzeczy też mogą stać się dzisiaj dla nas takie jakby jasne, oczywiste. Dostrzegamy coś wyraźniej, rozumiemy to, co widzimy, a wszystko dzięki temu, że no, mamy to słoneczko, czyli, czyli to światło, tak? Światło świeci i wszystkie szczegóły widzimy. Poza tym księżyc w znaku Panny właśnie pozwala nam dostrzegać te najdrobniejsze niuanse każdej sytuacji czy zdarzenia. Bliźnięta, kochani, bliźnięta ósemka buław, więc bardzo duża energia. Myślę, że taki w ogóle przypływ też tej energii możecie dzisiaj poczuć. Tutaj dużo się będzie działo. To jest taki radosny, pełen wydarzeń, pełen ludzi wokół dzień. Wszystko dzieje się bardzo szybko, wszystkiego jest dużo. Ta energia nasza, inspiracja, ruch do przodu, działanie. Bardzo dużo informacji, które przychodzą do nas, my je przekazujemy dalej, a więc rozmowy, pytania, odpowiedzi, tak, telefony, czy jakieś kontakty poprzez pisanie, więc na pewno też wieloma rzeczami dzisiaj tutaj będziecie się, drogie bliźnięta, zajmować. No i oczywiście z jednej strony się wie, czego się chce dokładnie, ale z drugiej strony jest takie napięcie jakieś wokół, że można też przeskakiwać z, tem- z tematu na temat, szukając czegoś, co nas bardziej fascynuje. Ale przede wszystkim wszystko to jest w bardzo dużym tempie, w bardzo dużym przyspieszeniu. I to jest chyba taki najważniejszy właściwie przekaz tej karty. Pośpiech, no chyba nawet można powiedzieć brak czasu, a dzisiaj właśnie w tym połączeniu czwórki z panną myślę, że ten niedoczas to będzie przekleństwo całego dnia.
Kochani, Raczek. Raczek ma dzisiaj piątkę mieczy. No więc rozczarowanie, poczucie przegranej, porażki. Warto w tej karcie zastanowić się, przemyśleć, o co my tak naprawdę chcemy walczyć i czy warto za wszelką cenę tak bardzo o coś tam się starać, dla samego zwycięstwa być może, bo faktycznie mówimy o tej karcie, że to jest pyrrusowe zwycięstwo, czyli niby zwyciężamy, ale niczego nie wygrywamy tak naprawdę. Więc czasem lepiej odpuścić, zostawić. Ewentualnie, jeżeli już czujecie taką konieczność działania, to może dobrze byłoby to działanie w pewnym sensie gdzieś tam przeprowadzić w ukryciu. Może nie trzeba z taką otwartą przyłbicą tutaj do wszystkiego wychodzić. Uważajcie też na inne osoby, bo po pierwsze mogą się na przykład kierować z chęcią zemsty, mogą działać podstępnie, mogą kłamać, mogą oszukiwać, mogą być takie wręcz fanatyczne w swoich działaniach czy w swoim, czy w swoich przekonaniach. No i w pewien sposób jest to też taka mm, ucieczka od odpowiedzialności, próba zrzucenia często właśnie tej odpowiedzialności na innych. Lew, kochani, lew ma dzisiaj siódemkę pucharów, więc no jest to takie rozmarzenie. Jest to taka nieumiejętność koncentracji na jednym temacie, tylko właśnie rozproszenie i zainteresowań, i gdzieś tam mamy problem, żeby wybrać jedną rzecz, tylko właśnie próbujemy się wieloma zajmować, wydaje nam się, ale to są tylko nasze iluzje i złudzenia, że wszystko jesteśmy w stanie tutaj ogarnąć. E, oczywiście wszystko też tutaj w tej karcie jest takie niepewne. To są projekty, ale one są gdzieś tam oparte o jakieś nierealne nasze fantazje, czy nawet, no może to słowo jest takie pejoratywne, ale może o, nawet o jakieś urojenia. Też mówimy o urojeniach w tej karcie, a na pewno o bujaniu w obłokach, oderwaniu od rzeczywistości, od realu. Może się tak zdarzyć, że po prostu się gada głupoty. No tak też może niestety być. Na pewno bardzo wiele zainteresowań, jakichś nowych pragnień tutaj się może uaktywnić i możecie właśnie tak przeskakiwać z tematu na temat, być zainteresowani co chwileczka czymś nowym. Umiarkowanie, kochani, dla panny. Więc, moi drodzy, no dobre relacje na pewno z innymi ludźmi. Dzień taki dla Was przynajmniej, bo ten dzień spokojny nie będzie, ale dla Was może być taki właśnie bardziej wyciszony, bardziej harmonijny, bardziej taki zrównoważony. Może to być czas pojednania po konflikcie, więc jeżeli macie gdzieś tam obok siebie osobę, z którą była jakaś kłótnia, konflikt, coś tam się wydarzyło, to dzisiaj Mm, łatwo będzie wyjaśnić to, tak? Dzisiaj można wyciągnąć rękę, można próbować właśnie znaleźć odpowiedź i wyjaśnić takie zawiłe, zawiłe sprawy. Więc myślę, że, że warto taką energię choćby właśnie na to wykorzystać. No później oczywiście już w takim porozumieniu razem spędzić czas. I jest to fajny moment na to, żeby wyjść na spacer, gdzieś na łono natury, pooddychać świeżym powietrzem i myślę, że będziecie się fajnie tutaj, drogie panny, czuły. Idziemy do wagi. Waga dzisiaj jest zapracowana, więc dokładnie taka energia jak energia dnia, czyli systematyczna praca, krok po kroku. Tu można powiedzieć tak, nie będziecie przez cały dzień w domu, no chyba że ktoś nie pracuje faktycznie zawodowo poza domem, to i tak w domu albo ta praca przyniesiona do domu, albo ewentualnie takie krzątanie się po domu, sprzątanie, układanie, przekładanie w półkach, w szafkach, w szufladach i tak dalej. Więc bardzo dużo obowiązków, pracy, wysiłku, no może niekoniecznie wielkie zyski za tym idą, za tą kartą, ale to tak pomału, pomału gdzieś tam to konto rośnie. Więc dużo działań, dużo pracy, dużo zaangażowania. No i to taki właśnie dzisiaj będzie dzień i, <clears throat> i myślę, że wokół tego tematu wszystko będzie się kręcić. A Skorpion z kolei wręcz przeciwnie. Skorpion zamiast pracy możliwe, że będzie dzisiaj szukał jakiegoś takiego ustronnego miejsca po to, aby odpocząć. Być może masz za sobą jakieś smutne przeżycia. Może, może to być oczywiście też leczenie po jakiejś chorobie, a może to być takie lizanie ran po jakimś trudnym zdarzeniu. W każdym razie wracasz do zdrowia, wracasz do kondycji, czy to fizycznej, czy to bardziej psychicznej. Na pewno odpoczy-, odpoczynek, na pewno odzyskanie sił właśnie po takim jakimś zdarzeniu. Mimo wszystko jednak to jeszcze jest ten czas, kiedy szukamy tej samotności, kiedy chcemy sobie coś przemyśleć, może szukamy jakiegoś rozwiązania problemów i właśnie tutaj jest czas na to, żeby w głowie sobie coś mm, poukładać, czy też może jakąś decyzję podjąć, bo czasem to jest właśnie też poszukiwanie decyzji, odpowiedzi na jakieś pytanie i decyzja, dążenie do, do decyzji. Więc czy w tę stronę, czy w tę stronę, no to na pewno chwila samotności i, no i te odpowiedzi. Strzelec, kochani, strzelec ma dzisiaj króla buław, więc na pewno to jest zdecydowane działanie, duża energia.
No taka konsekwencja też, odwaga w dążeniu do swoich celów. Myślę, że przed królem buław no nie ma rzeczy niemożliwych, tak? On to, co chce, to osiąga. Kieruje się uczciwością, ale w pewnym, w pewnych sytuacjach może troszkę zachowywać się jak słoń w składzie porcelany, bo on idzie do swojego celu, nie do końca musi patrzeć na boki, co się dzieje i może, może gdzieś tam kogoś zadeptać, tak? Jest ryzykantem, jest pełen brawury, odwagi, no ale jak to się mówi, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, więc król buław z pewnością szampana pije. I wy, drogie strzelce, dzisiaj też myślę, jakieś sukcesy odniesiecie, ponieważ, no tak jak powiedziałam, przed nim nie ma rzeczy, czy dla niego może nie ma rzeczy niewykonalnych, więc jak on czegoś chce, to on to po prostu mm, osiąga i zrobi wszystko, żeby tak się właśnie stało. Koziorożec, kochani. Koziorożec też zapracowany, bo to też karta pracy, rozwoju, stabilizacji finansowej również um, i współpracy z innymi, bo to jest karta właśnie takiej umiejętności, jakby integracji się z innymi ludźmi, kiedy razem coś robimy, robimy to, co lubimy, więc w dużym skupieniu, wytrwałości, działanie według jakiegoś planu z pewnością, no i realizacja krok po kroku. To jest też karta fachowca, <clears throat> jakiegoś specjalisty w danej dziedzinie, który zna się na rzeczy, zna się na swoim fachu. Więc zdarza się, że w tej karcie właśnie takiego mistrza czy też fachowca potrzebujemy. Na przykład mamy jakąś awarię, coś się psuje, no i potrzebujemy wtedy, nie wiem, <clears throat> elektryka, ślusarza, hydraulika, czy jeszcze jakiegoś innego fachowca, może lekarza po prostu z jakąś specjalizacją. Tak też może się tu zdarzyć. No i kochani, wodnik. Wodnik ma dzisiaj siódemkę monet, więc kochani, hmm, trzeba poczekać. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Nie ma się co denerwować, nie ma co przyspieszać, nie ma co naciskać, wywierać presji. Na pewno mm, jest czas taki dla siebie, nawet na odpoczynek, nawet na jakieś marzenia, rozmyślania, fantazjowania, szukania być może nowej drogi, bo tutaj już coś doprowadziłeś, wodniku, do końca. Jeszcze moment i już zobaczysz te owoce swojej pracy, więc teraz można właśnie znaleźć sobie jakieś, jakiś nowy temat do, do wykonania, tak? Jakąś nową pracę. Na pewno to jest też docenienie, duża ambicja, no i też taka samodzielność w działaniu, myślę, że też w tej karcie się zawiera.
Rybeczki, kochani, rybeczki mają dzisiaj gwiazdę, więc piękna karta, która mówi o spełnieniu, o nadziei, o szczęściu na każdym polu, czy to chodzi o miłość, o przyjaźń, taka harmonia wokół ciebie, również wiara na przyszłość, karta rozwoju duchowego, opieki duchowej, karta też talentów, więc każdy, kto w jakiś sposób swój talent realizuje, to myślę, że właśnie przypływ tutaj weny też dzisiaj odczuje. Czasem w tej karcie jakieś niespodzianki się wydarzają, ale dobre, dobre niespodzianki, tak, dobre zdarzenia. No i jest oczywiście nadzieja na to, że idziemy w dobrym kierunku, w dobrą stronę i że nasze cele są gdzieś tam coraz bliżej. Na pewno tutaj poczujecie ogromną ulgę w tej karcie, bo to jest też taki moment, kiedy opada z nas stres i właśnie czujemy ten luz taki i tą ogromną ulgę. Więc oby tak właśnie było. Dobrze, kochani, bierzemy karty transformacji, żabka na bok. Wybierzemy sobie od jeden do trzy, czyli jeden, dwa, trzy, co tam do Was najbardziej przemawia. I przeczytamy sobie, nad jakimi tematami dzisiaj warto się zastanowić, co rozważyć. Jedyneczka, kochani, akceptacja siebie, ja z przyszłości. Dwójeczka to będzie spełnienie rodzinne, akceptacja inności. Mhm. I kochani, trójeczka to będzie dobrostan, hobby. Ok. No to po kolei czytamy. Dla jedyneczek, moi drodzy, ja z przyszłości. Uświadamiam sobie, jak chcę, by wyglądało moje życie. Teraz pozwalam sobie zobaczyć siebie z przyszłości, kiedy już to mam. Widzę siebie dokładnie, czuję siebie dokładnie. Teraz ja z dziś wchodzę w rolę z przyszłości. Robię teraz skok kwantowy, jestem w ja z przyszłości. Zauważam, jak się czuję, mając to. Napełniam się błogością i lekkością posiadania, odczuwania i przebywania w stanie, który jeszcze niedawno był tylko moim marzeniem. Kochani, dwójeczka, akceptacja inności. Chociaż czasem jest to trudne, otwieram się na zrozumienie decyzji Twojej duszy. Chociaż często mam odmienne zdanie, ufam, że uda nam się ustalić to, co dla nas jest cenne i wartościowe. Otwieram się na poznanie Ciebie oraz pozwalam, byś Ty poznał mnie. Daję nam prawo do własnej odmienności, daję nam prawo do akceptowania siebie takimi, jakimi jesteśmy. Łączymy się miłością i pozwalamy sobie mieć odmienne zdanie. To jest dobre, bo możemy się od siebie dużo nauczyć. Dziękuję, że pokazujesz mi inny świat.
No i kochani, trójeczka. Hobby. Otwieram się na to, co we mnie, przyciągam dobre dla siebie sytuacje. Daję sobie prawo do odpoczynku, daję sobie prawo do przyjemności, oddaję się przyjemności. Rozwijam się w dobrym dla mnie kierunku, doświadczam moich zdolności. Przyciągam sytuacje, przyciągam ludzi, przyciągam to, co daje mi radość. Oddycham sobą, daję sobie prawo do spędzania czasu w sposób, który daje mi radość i spełnienie. Rozumiem, że w życiu ważna jest harmonia, więc balansuję w dobry dla mnie sposób pomiędzy pracą a odpoczynkiem. Jestem yin-yang. Dobrostan. Tyle, kochani, na dzisiaj. Cudownego wtorku. No i słyszymy się już jutro.